Powiem Ci coś o kompatybilności. To Ci otworzy oczy. Istnieje takie zjawisko w naturze, takie dziwne zjawisko, że jak masz dwa elementy, jest takie bardzo fajne dopasowanie między tymi dwoma elementami, to te dwa elementy mogą wyprodukować więcej energii niż suma tych elementów. Czyli ten element produkuje jeden energię, ten element produkuje jeden energię. Przez to, że jest bardzo dobre dopasowanie i te elementy fajnie pasują ze sobą, są bardzo kompatybilne, to te elementy jak się połączy razem, to mogą wyprodukować energię 10. Nie 2, 10, bo jest bardzo fajne dopasowanie. Tak samo ty. Jeżeli ty, hipotetycznie, taki przykład, zarabiasz rocznie 500 tysięcy, taki przykład. Jest inna osoba gdzieś na świecie, która zarabia też równo 500 tysięcy. Jeżeli ty i ta osoba macie taką fajną kompatybilność, pasujecie, jest fajne dopasowanie między tobą a tą osobą, to we współpracy razem, i to jest możliwe tylko razem, jesteście w stanie wyprodukować 2 miliony rocznie we współpracy. Nie 500 i 500, czyli milion, tylko przez to, że jest dobre dopasowanie, to razem produkujecie 2 miliony rocznie. I wychodzi po milion i milion. I to jest tylko możliwe przez to, że jest dobre połączenie. Przenieś to na zdrowie, przenieś to na szczęście. Ty, sam, jako samowystarczalny człowiek, niezależny, może ci być dobrze samemu, nie? To jest okej, mieć taki moment w życiu, gdzie jesteś samowystarczalny i uczysz się żyć ze sobą i czujesz się dobrze ze sobą i czujesz się szczęśliwy. I ty sam możesz wyprodukować poziom szczęścia 10, powiedzmy. Taki randomowy numer. 10. I to jest fajne, to jest super, to jest bardzo fajny poziom. I może ci być całkiem dobrze w życiu. Inna osoba gdzieś na świecie sama może wyprodukować poziom szczęścia 10. Super. Jeżeli pasujecie do siebie, jeżeli jest fajna kompatybilność, jeżeli te elementy pasują fajnie ze sobą, kleją się fajnie, jest dobre dopasowanie, to razem ty i ta osoba możecie wyprodukować razem, i to jest możliwe tylko razem, możecie wyprodukować poziom szczęścia 50. I ty będziesz żył sobie razem z tą osobą z poziomem szczęścia 25 i ta osoba 25. Pewne rzeczy są możliwe tylko razem. Jak ja powiem pewnej osobie, nie potrzebuję cię, to jest prawda. Jak powiem pewnej osobie, potrzebuję cię, to też jest prawda. Zależy, z jakiej perspektywy to mówię. Jeżeli ja powiem ci, Nie potrzebuję cię, mogę być szczęśliwy bez ciebie. To jest prawda, tak jakby mogę być bardzo szczęśliwy bez ciebie. Ale jeżeli ja chcę pewne doświadczenia konkretne, które są możliwe tylko i wyłącznie z inną osobą, z tobą na przykład, żeby je doświadczyć i te doświadczenia mogą mi dać jeszcze więcej szczęścia, to żeby doświadczyć te rzeczy, to ja potrzebuję ciebie. Dosłownie. Jeżeli chcesz rodziny i skorzystać z tej rodziny i z tego szczęścia, która przynosi rodzina i tego spełnienia, które przynosi rodzina, to żeby osiągnąć taki poziom szczęścia i zadowolenia, to potrzebujesz inną osobę. Nie możesz samemu być rodziną. Więc dobre dopasowanie może podbić jeszcze więcej twoje szczęście. Może podbić jeszcze bardziej twoje zdrowie. Twoje zdrowie może jest na poziomie 10. Sam produkujesz poziom zdrowia 10, to jest super. Inna osoba tak samo, 10. Połączycie się, co się dzieje? Poprzez to, że jesteś bardziej szczęśliwy, poprzez to, że psychicznie jesteś bardziej doładowany, poprzez to, że jest więcej inspiracji, motywacji. To sprawia, że przez to, że psychicznie się czujesz lepiej, jesteś bardziej szczęśliwy, bo jest dobre dopasowanie, to twoje zdrowie wchodzi jeszcze na wyższy poziom. Twój organizm zaczyna funkcjonować jeszcze na wyższym poziomie. I to nie było możliwe samemu. To nie znaczy, że samemu nie jest dobrze. Może być niesamowicie samemu. Po prostu możesz wejść jeszcze na wyższy poziom, łącząc się z inną osobą. Teraz skręćmy trochę w mroczną stronę. To działa też odwrotnie. I to powinno cię przerazić teraz. Ty może jesteś w stanie zarobić 500 tysięcy rocznie samemu. Ale od 10 lat, 20 lat, nie wiem, jesteś w związku z osobą, gdzie nie ma dopasowania, nie ma kompatybilności, podstawowe wartości się nie zgadzają. Chcecie tak innych rzeczy na fundamentalnym poziomie, idziecie w innych kierunkach, w wielu rzeczach się nie rozumiecie, macie inne myślenie, nie ma kompatybilności, nie ma dobrego dopasowania. Ty jesteś z pewną osobą albo masz kontakty, masz znajomych, przyjaciół, z którymi spędzasz dużo czasu i nie ma kompatybilności. To sprawia, że przez to, że siedzisz z takimi ludźmi, to ty w połączeniu z takimi ludźmi zarabiasz 50 tysięcy rocznie. I nie wiesz o tym, że bez tej osoby ty sam możesz zarabiać 500 tysięcy. Nie wiesz o tym, bo jesteś w połączeniu, które cię obniża dramatycznie. Samo to, że są osoby toksyczne koło ciebie, to wprowadzają wątpliwości, obniżają twój nastrój, zamykają twój mózg, wywołują strach, co zamyka twój mózg. Nie czujesz się ekspansywnie, nie wpadasz na te pomysły, nie masz odwagi tu i tam, w różnych małych rzeczach.
Pewien człowiek dosłownie może sprawiać, że zarabiasz o 450 tysięcy mniej przez to, że jesteś mocno powiązany z tą osobą i spędzasz dużo czasu z tą osobą. To powinno cię przerazić. I czasami masz kontakt z pewną osobą i ta osoba na nieświadomym poziomie cię sabotuje. Nie wie o tym. Jakby wiedziała, to by tego nie robiła. Nie chce tego robić. Ale przez to, że ma pewne myślenie na nieświadomym poziomie, pewne traumy na nieświadomym poziomie, dosłownie podejmuje tak decyzję, żeby cię sabotować, żebyś na przykład zarabiał mniej, żebyś był mniej szczęśliwy. To nie jest tak, że ta osoba jest zła i chce to zrobić. Nie wie. Jakby wiedziała, to by starała się tego nie robić. Ale na nieświadomym poziomie to się dzieje. Ty może samemu możesz wygenerować poziom szczęścia 10, ale połączyłeś się z pewną osobą, która też mogłaby sama wygenerować poziom szczęścia 10. Łączy się z tą osobą, nie ma dopasowania i razem generujecie poziom szczęścia 2. I wychodzi po 1 i 1. I nie wiesz, jak dobrze mogło być samemu. I jeszcze nie wiesz, jak dobrze mogło być. Nawet nie możesz sobie wyobrazić, jak dobrze mogło być, gdyby było dobre połączenie. Tylko że żeby się odkleić od pewnych ludzi, to jest bardzo trudne. Bo jak jesteś mocno przywiązany do pewnej osoby, z którą nie masz kompatybilności, to siedzisz tam z tego powodu, że coś ci to daje. Prawdopodobnie zatyka jakąś twoją traumę. Tłumi jakąś twoją traumę. Pomaga ci trzymać pewną traumę gdzieś głębiej, żeby nie wychodziła. Tak się tworzą takie współzależne związki, że dostajesz coś, co zatyka ci jakąś traumę i nie musisz się z nią zderzać. I pewne traumy są tak silne, że po prostu wszystko robisz, żeby się z nimi nie zderzyć. I ta osoba ci daje to takie zatykanie. Ale dając ci to zatykanie, daje ci razem z tym dużo toksycznych rzeczy. Ale cię nie obchodzą. Nie obchodzą cię. Jesteś wyniszczany, wykańczany, ale najważniejsza jest ta trauma, żeby ją zatkać, żeby nie wyszła. Dlatego bardzo trudno jest się odkleić od pewnych ludzi, od pewnych znajomości, od ludzi, do których jesteś przywiązany, którzy są toksyczni albo są całkowicie niekompatybilni z tobą. Jest trudno się odkleić, bo jak się odkleisz, to nie masz tego zatykania tej traumy i musisz się zderzyć z tą traumą. I to będzie bolało. Plus będziesz przechodził przez żałobę, bo odkleiło się coś, do czego byłeś przyzwyczajony. Plus może byłeś uzależniony od kortyzolu, bo takie kłócenie się, albo negatywność, albo stres pobudzało cię i tak nagle jest taka cisza i przez to, że nie ma tego pobudzenia i może byłeś uzależniony, może twój organizm się przyzwyczaił do tego kortyzolu i tego stresu i tej adrenaliny i nagle jest tak cicho i wpadasz w taką depresję i wszystko w życiu ci pokazuje, że powinieneś być z tą osobą albo spędzać czas z tą osobą. To jest taki trudny moment odklejania się.